Tematyka tegorocznego święta, ponieważ to już jest trzeci rok święta Szkoły Magicznej Piotrkowice, to rycerze, księżniczki i smoki. Cała scenografia jest właśnie oparta na takich elementach jak zamki, jak smoki, jak czarownice. To wszystko, co w mrokach średniowiecza, w cudzysłowie, miało miejsce. Program opiera się na takich dwóch filarach najważniejszych: w rycerstwie średniowiecznym, to pokazy rycerzy, oraz na czarownicach, które były w tym czasie w jakiś sposób trapione przez społeczeństwo. Sprzedajemy tutaj cegiełki na rzecz Rady Rodziców przy Szkole Podstawowej w Piotrkowicach. Te pieniądze, które zostaną przez nas zebrane tutaj w dniu dzisiejszym, zostaną w całości przeznaczone na potrzeby dzieci z naszej szkoły.
Jesteśmy z Trzebnickiego Stowarzyszenia Jazdy Historycznej. Zazwyczaj zajmujemy się jazdą konną i stylizacjami typu konnego, ale na dzień dzisiejszy przygotowaliśmy tutaj dla dzieci pokaz, że tak powiem, uzbrojenia rycerza średniowiecznego. Tutaj jest obok zaraz nas tu stojących stanowisko do strzelania z łuku. No i niebawem, za godzinkę niespełna, dziewczyny będą pokazywać pokaz tańców średniowiecznych. To będą trzy tańce: taniec praczek, taniec słomy bodajże i taniec la guerre, czyli taniec wojenny. No i dzieci oraz tutaj może młodzież, może rodzice też będą miały okazję nauczyć się tych tańców.